Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Witōm wŏs, kochani. Dzisiej wōm pokŏżã taki standardowy przepis na naleśniki. Naleśniki można użyć do dużo potraw, dań głównych. Także dałach wōm tu jedyn filmik, zrobiłach wōm. Jŏ już kiedyś robiła, ale tu wōm jeszcze rŏz pokŏżã, bo robiã krokiety z tego robiłach. I jeszcze mōm inne przepisy z naleśnikōma. I tu mōm tak, dwa jajka, 6 szklanek, 6 łyżek mōnki, 200 ml mleka i tu mōm 300 ml wody, ale tej wody na razie wszyjske niy dōm. I tu pōł łyżeczki soli. I dōm tu te pōł łyżeczki soli. No trocha dużo to wyglōndŏ, ale to niy je dużo. Potym dōm te mlyko, 200 ml i tu z tego do 200 ml wody. Wymiyszōm to wszysko, aż sie to połōnczy i do tego pōdzie mōnka. Kiedyś robiłach zawsze z przepisu. Miałach powieszōny przepis w szafce i zawsze robiła z tego przepisu, ale zawsze tyż musiałach dużo potym wody dodać. Także teroz robiã wszysko na oko. Musi być kōnsystencyjŏ tego ciasta takŏ lejōncŏ, niy zaś za bardzo lejōncŏ jak woda, ale takŏ trocha musi być tyż troszeczka kremowŏ. Jak już ta mōnka tu dŏcie, fajnie wszysko wymiyszać, aż niy badzie grudek. No lepij sie robi takōm, niy wiym, jak to sie nazywŏ, to co tu miyszōm, abo mikserym. Poczekejcie tak gdzieś 10 minut i potym możecie sprawdzić, czy jeszcze bardziej trzeba dodać wody abo mōnki. No. I jeśli byście niy byli pewni, to potym sie ôkaże przi piyrszym naleśniku. Jak piyrszy naleśnik upieczecie, to czy mu sie klei, czy za bardzo je płynny. No jak za bardzo płynny, to sie badzie kleić do siebie, a jak badzie za dużo mōnki, to wtedy niy badzie sie fajnie rozprowadzŏł po patelni i wtedy dŏcie trocha wody. No. Tak, jŏ tu sprawdziła tōm kielniōm, takõ małõ kielniã mōm i tam potym wlŏłach jeszcze po piyrszym naleśniku tak gdzieś 50 ml wody. Tu mōm malutkõ patelniã, rozgrzŏłach sie i dałach ôleju. Jŏ tu dała za dużo ôleju jednak. Tak tyle, no, posmarować, żeby ta, niy śmietana, <laughs> żeby ta patelnia była troszeczka posmarowanŏ tłuszczym. Jak mŏcie dobrõ patelniã, to możecie tyż bez tłuszczu robić jakōś fajnõ teflonowõ. I tu tak gdzieś 30 sekund z kożdyj strōny piekłach.
No i potym ôdwrōciłach i zaś piekłach. Niy wiym, czy gŏdałach, już do ciasta dała jeszcze 50 ml wody i to trzach. Te naleśniki czynsto, no, zawsze ôdwrŏcōm tōm takōm szpachelkōm, szpatułkōm silikonowōm, no lepij mi sie tym robi. Tak, 30 z jednej strōny, 30 sekund z drugij strōny i bydzie dobre. Ôgiyń niy może być za duży. Jŏ tak zawsze mōm ôd 1 do 9 piec. Reguluje sie, to tak zawsze na szōstce, na siōdymce pieca. No, tak że teroz wōm pokŏżã. Musicie czekać, aż ta tu do gōry bydzie to wszystko suche. Teroz wōm pokŏżã, bo jak niy bydzie suche, może sie zdarzyć i jakby wōm sie tak zdarzyło, że wōm sie tak krziwo to przyklei, poczekejcie 5 sekund i potym możecie ta patelnia trocha poruszać i to sie samo ôdklei i sie fajnie bydzie, no, ślizgać. Okej, z tej ilości mi wyszło 14 naleśnikōw. Aha, te naleśniki sōm 16 cyntymetrōw średnicy. Take duże. No to sōm take malutke. Jŏ z tych naleśnikōw bana robić krokiety, no ale jak już gŏdałach, mōm tyż wiyncyj przepisōw na naleśniki, tak że chciałach wōm ôsobny filmik do tego dać. Dobra, myślã, że wōm to było przydatne i do nastympnego razu. Cześć!